Hejka, ej, zabawię się dzisiaj, odegram rolę, jaką byłabym matką, jak zostałam uwarunkowana psychicznie, jaką byłabym matką dla swoich dzieci. Jaki dostałam przykład. Dobra, akcja. O, kupiłam sobie tą piękną kanapę. Nowiutka kanapa. Och, okryłam ją takim nowym, całkiem nowym kocem. O, już te dzieciory idą. Już usiądą na tą moją piękną kanapę. Już dupę tutaj odcisną. Nic jeszcze nie zrobiły, a już dupę chcą odcisnąć na mojej pięknej kanapie. Wynocha. Już wylałeś coś na moją piękną kanapę. Ostrołek jeden. Wynocha mi stąd. Jakby się tak orobiły jak ja i zasłużyły wreszcie na tą kanapę, to by zrozumiały wartość tej kanapy. Głupie osrołki. Człowiek ma mieć dla mnie wartość? Jego mózg? Jego rozwój? Drugi człowiek? Moje dzieci mają mieć dla mnie wartość? Ich zdrowie psychiczne, ich zdrowie emocjonalne? Ich zdrowie na duchu? Nie. Och, te piękne mebelki, jak one błyszczą. Och, starła mi jedna z córek kurze. Och, lubię ją, bo posłuchała mnie. Tamtych nie lubię. Gdzie oni już poszli? Znowu będzie, że ja jestem złą matką, tak? Dopiero co byłam w kuchni, ogotowałam się, narobiłam tyle jedzenia, to wybrzydzają. Osrołki jedne. Nic, tylko cały dzień bym siedziała w kuchni, tylko bym gotowała i tylko bym gotowała. Pewnie nic się matce nie należy od życia, nic, nic miłego, nic miłego. Kwiatka mi nie przyniosą, laurki nie przyniosą. A kupiłam sobie ładną sukienkę, to mi nawet komplementu nie powiedziały. I sobie perły założyłam. I czekam, czekam na te komplementy, żeby mi mówili. A jak mi nie powiedzą, że nie podoba im się, to ja się obrażę. Mają mi mówić komplementy. Matka się tak poświęciła, co pięknie dom wygląda, czyściutki. Usiąść na kanapie nie wolno, bo rzeczy nie są dla mnie, dla nas, dla naszego komfortu. Tylko ja jestem dla rzeczy. Ja będę stała i będę cały dzień podziwiać piękną nowość mojej kanapy. Nikt nie może na niej usiąść, nikt nie może stanąć na tym dywanie. Ja będę całe życie stać i kiedy umrę, to moja zabłąkana dusza, moja przywiązana dusza do tych rzeczy zostanie przy tych rzeczach i ja będę tkwić przy tych rzeczach całą wieczność.
O, znowu ten przyszedł, wylał coś. Co żeś już wylał? Już żeś coś wylał? Już żeś coś wylał? Nie umiesz szklanki utrzymać w ręce, a jak krzyczę, to czemu ci się ręka trzęsie, co? Jak ja krzyczę na ciebie, co ci się ta ręka tak trzęsie, jak ja krzyczę na ciebie? Nie umiesz szklanki z wodą utrzymać w ręce? Taki problem? Taki problem? Żeby być ostrożnym? Tak jak ja jestem ostrożna z tobą? Przecież ja cię traktuję ostrożnie, nie traktuję cię ostrożnie? A tam u ciebie w pokoju taki syf, taki syf, jaki w mojej głowie jest ten syf, nie? Mamusia ma nasyfione w głowie, to co, ty też musisz mieć nasyfione w pokoju? Musisz mieć nasyfione? Co odgapiasz od głowy mamusi? Że mamusia ma nasyfione w głowie i wyzwiskami rzuca, to znaczy, że ty też możesz mieć nasyfione w pokoju? No syfiorze takie, syfiorze. Jak ja mam zasyfioną duszę, to znaczy, że one mają mieć zasyfiony pokój? Nie wiedzą, że pokój i pomieszczenia mają największą wartość i porządek i czystość ma największą wartość? Gnojorze, nic nie rozumieją, nic nie rozumieją. Już ino brzuchole im tylko rosną, tylko muszę im w te brzuchole tylko brzuchole osrołki, muszę podcierać te dupska. O, tak mnie bolą moje nogi, <laughs> o, krwawią, o, moje nogi. Nawet o, nie mają empatii. Chowają się, nie mają empatii, nie popatrzą z empatią na matkę. Nie pomasują, jak tu krwawi wszystko. Nie pomogą mi, nie pomogą mi. Nie mają empatii do matki. A matka się tak poświęca, wszystkim pomaga dookoła. Tam pójdzie, tam pójdzie, pomożem, pomożem. A ty co tutaj robisz? Już żeś mój garczek wzięła? Ten najlepszy żeś wzięła do makaronu? A czemu żeś ten mały wzięła? A co ty tutaj robisz? A czemu kroisz na tej desce, a nie na tej drugiej? Ja zawsze kroję na tej drugiej desce. A co ty tutaj sobie parzysz herbatę? A jak ty parzysz tą herbatę? Weź nie parz tak tej herbaty, a ja inaczej parzę. A czemu ty parzysz tak tą herbatę? Już wzięła se ten najlepszy, mój ulubiony kubek już se wzięła. O, już tamten coś stukł, już muszę iść posprzątać po nim, już muszę już iść posprzątać po nim.
A kot wskoczył na krzesło! A, kot skoczył na krzesło! A, kot skoczył na krzesło! A! Och, jak ja pięknie śpiewam. Ja powinnam była śpiewać w operze. A ojciec to w ogóle poleciał na mnie, wiesz, córeczko, że ja to taka piękna byłam. Taka najpiękniejsza. A jak się drę, to jestem taka piękna, jak małe dziecko w kołysce, które krzyczy o mleczko. No, bo mi tak to darcie zostało, bo żem się tak darła o mleczko moją mamusię i moja mamusia mnie nie karmiła, bo w polu musiała robić i ja tak porzucona na tej miedzy leżałam w tej fosie. No ja tak płakałam, płakałam w tej fosie, tak o to mleczko, no i ale sama nie wiem, może ja tak właśnie płakałam i zawsze dostawałam to mleczko i tak mi zostało to krzyczenie, żeby tak zawsze krzyczeć, krzyczeć. No. Ale co, poświęciłam się, spełniłam, mamusia była, tyle miłości dałam. Popatrz, jaka podłoga idealna, kazałam im idealnie posprzątać, idealnie posprzątana podłoga, taka idealny dom. Idealny dom im dałam. Jedzonko pyszniutkie robiłam. I komplementy dostawałam od wszystkich, że stół najbardziej syto zastawiony, wódki potąd, orężatki, kawki, herbatki, wszystko miały, wszystko miały. No, a jak córka idzie powiesić pranie, to co sąsiedzi se pomyślą, jak ona to nieidealnie tak położyła? I mówi, i chodzę i patrzę, mówi, jak ty to tam robisz? A czemu nie zrobiłaś tak jak ja? Bo ja nie pamiętam, jak ty robiłaś. O, jesteś, no bo taka jesteś skupiona na sobie i nie poszłaś popatrzeć, jak matka idealnie robi, bo ty tylko myślisz o sobie. I sama idziesz se, nie chcesz popatrzeć, nie chcesz podziwiać matki pracy, jak matka pięknie to powiesiła, jak to idealnie. No, a ja muszę cię pilnować, muszę stać nad tobą. Masz 30 lat, a ja dalej muszę stać nad tobą i patrzeć, żebyś ty to zrobiła idealnie. Moja córka jest taka nieidealna, ona nigdy nie będzie tak idealna jak ja. Chodź ty mąż, napijemy się wódki. Musimy obgadać, po prostu obgadać, jak po prostu oni nie dosięgają nam do stóp, tak? Po prostu ja nie wiem, co ja zrobię z tymi dziećmi. Po prostu są tak nieidealne jak ja, że po prostu jak one założą swój dom, to przecież te ich dzieci to w syfie będą po prostu żyły. To będą jakieś syfiarze.
A ja jestem po prostu taka idealna, no nie? My to jesteśmy, ty stary, tacy idealni, nie? Weź wódki się napijemy, powalczymy tam o tego polityka się pokłócimy. Ej, ale będzie fire, nie, stary? Ale będzie fire. Jesteś, ale będzie fire. No tam weź, tam poniżymy trochę te dzieci, ale będzie fire, nie? Takie nasze autentyczne self, kurde. Tacy jesteśmy autentyczni, nie? Prawdziwi. Tak żyjemy z serca. Tak od serca do serca. Kupiłam sobie te kwiatki, ten głupi kot tam cały czas skacze po tych parapetach, ale ja nie wiem, ja nie mam inteligencji, ja nie mam obserwacji świata, ja nie wiem, że koty po prostu mają to do siebie, że se chodzą, gdzie se chcą. Ja nie mogę wytrenować i wytresować kota, bo koty mają to do siebie, nie? I ja za każdym razem, jak kot wyskoczy na parapet, na krzesło, na meble, to ja się drę. Ja się drę jak opętana i ja mówię, ty diable, ty diable, ty diable, ty diabeł, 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 diabeł. A nie, tutaj jest diabeł. Aha, bo ja się drę jak popierdolona i wszyscy się alertują w domu, zastanawiam się, co się złego dzieje, a ja jestem popieprzona i drę się jak pojebana, bo kot se skacze po parapetach, bo ja się zdecydowałam na posiadanie kota i ja nie wiem, że kot się tak zachowuje. Tylko ja po prostu jestem tak przywiązana do tych rzeczy materialnych, do tych pięknych rzeczy materialnych, bo ja nigdy nie miałam, bo ja w biedzie żem się wychowywała. I po prostu te rzeczy materialne mają dla mnie tak ogromną wartość, że jak kot po prostu mi zaraz zepsuje, ale to już i tak jest wszystko zepsute, już nie może być bardziej zepsute, bo kot wszystko już podrapał, ale ja dalej się będę darła. Mimo że to już jest zepsute, to ja i tak dalej się będę darła, jak kot gdzieś wyskoczy, albo jak jest jakiś odgłos z oddali, dochodzi jakiś odgłos z oddali, to ja się drę, bo ja się już boję. Ła, ła, co to było za odgłos? Ty stary, stary, słyszałeś? Co to było? Co to było, stary? Słyszałeś? Ej, chyba od tych po prostu całe życie jaram papierosy i piję i chyba mi się mózg uszkodził, ty stary. Może powinniśmy pójść do klubu AA i zastanowić się, czemu te dzieci są takie psychiczne w tym naszym domu, ty. One, coś z nimi jest nie tak. Trzeba je posłać do psychiatry, do psychologów, ty. Co z tymi dziećmi jest nie tak? Ja jestem szczęśliwa, popatrz, tyle pieniążków mamy, mamy wszystko. Politycy co prawda kradną nam pieniądze, bo biorą podatki. Na te nigdy niezrobione drogi, na to wszystko, na to weź ponarzekajmy, nie? No niby jestem szczęśliwa, że mam, ale chodźmy ponarzekajmy. Zróbmy z siebie ofiary losu, nie? Że my mamy zawsze za mało od Boga dostaliśmy. Może jak stracimy wszystko, to wtedy, jak już tak wszystko stracimy, to wtedy powiemy, o Boże, Ty też żeś nam dał tak dużo i zdrowe dzieci, tylko myśmy sami je po prostu popierdolili tymi chorymi emocjami, tymi wyzwiskami, poniżeniem dla naszego poczucia wyższości. Ty stary, jak my to wszystko stracimy, stracimy dom, dom nam spłonie, dzieci nam poumierają, I my się rozstaniemy, to zaczniemy rozumieć, w jak pięknym miejscu żeśmy mieszkali, jaki ładny dom żeśmy mieli, zdrowe dzieci żeśmy mieli. Tylko że myśmy sami byli chorzy psychicznie i żeśmy je popsuli, poniszczyli. I nie docenialiśmy to, co mieliśmy. Zawsze żyliśmy w poczuciu jakiegoś niedostatku, że za mało, nie? Ale chodź stary, chodź stary, przy wódce ponarzekamy, pokłócimy się, powyzywamy kogoś, może dojdzie do jakiejś bójki, ty, poczujemy, że żyjemy. Bo jako ego to my jesteśmy tacy puści w środku, taką pustkę dotkliwą cały czas odczuwamy i jedyne, nie możemy się z niczym utożsamić. Jedyne, z czym się utożsamia, to z tymi rzeczami materialnymi. Bo wreszcie mam tą piękną kanapę, osiągnęłam to, wreszcie mam te piękne kwiatki, a te istoty żywe, nad którymi nie mam kontroli, ciągle mi gdzieś tam chodzą i próbują mi to zniszczyć. Nie, ja nie umiem z nimi być, ja nie potrafię z nimi przebywać. Ja nie potrafię po prostu z nimi być. Bez papierosa, bez komórki, bez zakupów, bez ciągle szukania kolejnej rzeczy, która mnie uzupełni, ponieważ ta rzecz już straciła dla mnie wartość, już nie czuję tej pełni. Chcę coś kupić, chcę coś zjeść, chcę złapać jakiś content, chcę się do kogoś przykleić, chcę kogoś mieć na zawsze, na stałe, tu, cały czas, ze sobą, przy mnie, ciągle. Chcę się do czegoś przyczepić, chcę coś mieć, chcę do kogoś należeć. Jestem przylepą, jestem czymś, jestem ego. Ja muszę coś mieć, muszę z kimś być, muszę coś posiadać. Ale potem ja już nie chcę tego domu, ja nie chcę tu być. Ja jestem zmęczona, jestem wykończona, jestem wykończona swoim własnym umysłem, swoim własnym mózgiem, ciągłą pracą, nieumiejętnością tego, żeby sobie usiąść na kanapie, odpoczywać, bo zaraz ktoś mi powie, że jestem leniwa. Ty, że ja se siedzę, ja se nic nie robię. Ja muszę ciągle się czymś uzupełniać, wypełniać. Ja potrzebuję tego telefonu, ja potrzebuję kontentu, ja potrzebuję coś widzieć, ja potrzebuję interakcji, ja potrzebuję się identyfikować z czymś, ja potrzebuję być czymś, ja nie mogę być niczym, ja nie mogę być czystą świadomością. Nie, ja nie mogę być, ja nie mogę po prostu być. Ja muszę mieć, ja muszę się stawać, ja muszę pożądać, ja muszę pragnąć, ja muszę brać, ja muszę brać, ja muszę brać, ja muszę ciągle dawać, ja muszę ciągle dawać, ja muszę ciągle kogoś zadowalać. Ja muszę szukać zadowolenia, ja muszę szukać szczęścia na buziach innych.
Ja muszę się źle dawać traktować, ja muszę źle dawać do siebie mówić, bo ja chcę pokazywać, jak bardzo mam wyrąbane. Ja muszę tkwić w relacjach, gdzie ktoś mnie poniża, ale ja nawet najdrobniejszy żarcik powiem w drugą stronę, to ta osoba po prostu eksploduje. Ale jak do mnie mówi takie okropne rzeczy, to ja powinnam być grzeczna i miła. I pozwalać sobie, ponieważ ja mam takie duże serce, ja wszystko zrozumiem. Niech te wszystkie dzieci już pójdą na swoje. Niech się wyhajtają, ale nie mogą się wyhajtać, bo takich mieli stukniętych rodziców, to wszystkie relacje, które chodzą, to są nieszczęśliwe, no nie? Z takimi wariatami wchodzą w relacje. Z takimi czubkami, jak my, którzy im rozkazują, którzy nimi poniewierają. Ale niech oni wreszcie się wyprowadzą i niech ta najmłodsza córka mi zostanie, bo już ze starym to już po prostu nie mogę. A jeszcze sobie tą najmłodszą córeczkę zostawię, żebym nie była sama w życiu, bo się boję być sama. Ja ją opierdolę, bo ona mi tam uszkodziła tą podłogę, moją ukochaną, najukochańszą podłogę mi uszkodziła. Wredna taka, wredna. Ale zaraz jej dam pieniążki, kupię jej jakieś fajne dżinsy albo sukienkę i wszystko będzie okej. Bo pieniążki załatwią wszystko. Pieniążkami sobie kupię miłość. Pieniążkami. To zaraz mi szybko wybaczy, przebaczy mi. Że ją zrąbałam, że ją pozbawiłam ją wiecznej duszy, że ona jest pusta w środku, że te moje dzieci są takie puste w środku i one nie czują po prostu, nie czują Boga w sobie, nie czują duszy w sobie, nie mają w sobie energii, nie mają w sobie życia, tylko one są takie w depresji i one chodzą i cały czas tylko kupują te rzeczy kolorowe, te zabawki ja im będę kupować, że im uszkodziłam mózgi. No i już jest szczęśliwe dziecko, już jest podniecone, podjarane, bo kupiłam rzecz. I już się trzęsą, trzęsą się, bo zabawka, bo coś nowego. I już te dzieci tak aż się trzęsą, bo wzięły, bo mają tą rzecz. I tak się aż trzęsą się, tak pragną tej rzeczy i się utożsamiają z tą rzeczą. I jak stracą tą rzecz, to moja rzecz i drą się po prostu, bo straciły tą rzecz. Już mają tożsamość z tej rzeczy, którą wzięły z zewnątrz, tak?
Bo nie czują swojego ciała, nie czują kontaktu ze swoim ciałem. A jak mają czuć kontakt ze swoim ciałem? Jak ja się drę. Uważaj, uważaj, przewrócisz się, uważaj! Albo uważaj, tam jest pies, on cię ugryzie, on cię ugryzie, nie idź tam, nie idź tam. Nie idź do lasu, bo tam mieszkają duchy i one cię porwą, albo tam są dzikie zwierzęta i cię zeżreją. Kurczę. Tamta cały czas chodzi do lasu i nigdy żadnej cholera jej nie wzięła. Cały czas chodzi, spaceruje po lasach, ani jej żadne zwierzę nie zeżarło, ani żaden duch jej nie porwał. Cholera jasna, a tak ją nastraszyłam, taką miałam nadzieję. I się uparła i chodzi po tych lasach. Wszyscy ją straszą, kleszcz ją użarł nie jeden, a ona dalej żyje. Nie wiem, czym ją nastraszyć. Wszędzie polazła, gdzie ją nastraszyliśmy. Wszędzie tam polazła, gdzie nie trzeba było, a ona przeżyła to wszystko. Nawet przez piekło przeszła. Ale piekło w domu miała, nie? Piekło psychiczne i emocjonalne, ty. Piekło przeżyła. No i odeszła od nas, nie? Za mało w dupce miała. W dupie się poprzewracało. Wolała mniej. Wolała mniej. Poszła do tych zdrowych psychicznie. Nie ma empatii, nie? Poszła do tych zdrowych psychicznie. Ale przynajmniej dzięki temu, że odeszły ode mnie dzieci, to ja mam tą piękną kanapę i oni już nie będą mi tych swoich dup odbijać na tej mojej nowej kanapie. Ja będę stać i będę podziwiać tą kanapę. I po prostu ja się będę umierać, odradzać, umierać, odradzać dla tej kanapy, dla tych mebli, dla tych pięknych mebli, dla tych rzeczy czyściutkich, pięknych dzięki mnie. Nie potrafiły mnie docenić, to niech spadają, o! Bo ja pięknie zadbałam. Zadbałam o te piękne rzeczy. Firaneczkę mam ładną i kwiatuszki, i jedzonko dobre zrobiłam. No. Jestem fajna matka, nie? Fajna jestem matka, co? Na imprezę do rana pozwalałam im się bawić, pić. Ja się nawet obrażałam na nie, jak nie chciały się ze mną napić. Urażona byłam, co ja sama mam ze sobą pić? Jak ta najstarsza córka? Sama do lusterka pije? Bo najbardziej lubi swoje własne towarzystwo?
Ja to muszę się z kimś napić. Ja nie mogę sama pić, jak sama mam pić. Ja muszę mieć towarzystwo. Przez to najmłodsza córka, ja jej dawałam wszystko, nic od niej nie wymagałam, tam w szkole tylko wymagałam, żeby się uczyła najmłodsza. Nie miała żadnych wymagań, ja jej kupuję wszystko, na co sobie zamarzę, rozpieszczam ją i ona ze mną zostanie, bo ona będzie wierna tutaj, wierność pieniążkowi. No, tak się robi biznes. Najmłodszą se kupić, a resztę tak ognoić, żeby spierdoliły jak najszybciej. Ale i tak ten najstarszy syn to nie wziął, nie zrozumiał, dalej wydzwania do mnie i gada do mnie przez 2 godziny, bite 2 godziny. Jak można 2 godziny gadać do starej matki, ty? Stary chłop i wydzwania do mnie i po 2 godziny do mnie gada o swoich problemach w pracy. Jak myśli, że mnie to w ogóle obchodzi, gówno mnie to obchodzi, no ale przecież no nie mogę mu tak powiedzieć, no nie? Ale odrobina szczerości by się przydała, nie? Stary chłop i dalej wydzwania, bo już tam w domu nie chcą słuchać jego problemów, jakie ma w pracy, to do starej matki jeszcze dzwoni. No nic, no ale co zrobisz, no? No kiedyś zostanę sama z tymi swoimi rzeczami, meblami i będę szczęśliwa, bo nikt mi tego nie będzie dotykał, nikt mi tego nie będzie psuł, nikt mi tego nie będzie niszczył i wreszcie te dzieciory po prostu pójdą se gdzieś. I wreszcie będę miała święty spokój, bez tych dzieci, bez tych ludzi w domu. Będę miała moje rzeczy i się wódki na spokojnie napiję, zajaram se ze starym i dadzą mi święty spokój i będę miała święty spokój. No, dzięki.